Witam wszystkich w kwadransie z pastorem. To już kolejny, piąty odcinek z cyklu Jak stosować zbroję Bożą w okresie pandemii. I ten odcinek idzie mi najgorzej. To już jest chyba szóste albo siódme podejście. Kilka razy nagrywałem i okazywało się, że w połowie nagrania się wszystko wyłączało, a więc wróg nie chce, abym tego nagrał. Dlaczego? Zaraz się przekonasz, jeżeli uda mi się tym razem to nagrać. Apostoł Paweł mówi, że bój, który toczymy, nie jest z ciałem i z krwią, ale jest ze zwierzchnościami, z duchowymi siłami, z mocami ciemności, które nas próbują zatrzymać. Dlatego też potrzebujemy zbroi Bożej. Dlatego, że zbroja Boga jest Bożą formą ochrony, która może nas najlepiej zabezpieczyć przed rzeczami, które dzieją się na świecie. Żyjemy w okresie pandemii i wielu ludzi jest przerażonych, że tym, co się dzieje na świecie. Boją się o swoją pracę, boją się o swoje zdrowie, boją się o swoich bliskich, ale Bóg mówi, daję wam ochronę, która może zabezpieczyć was przed wszystkim, co się dzieje. Apostoł Paweł mówi tak: zawsze wznoście tarczę wiary, dzięki niej ugasicie każdy rozżarzony pocisk złego. A więc tarcza wiary może ochronić nas przed każdym pociskiem, który diabeł kieruje w twoim kierunku, na twoje życie. Jest pewna historia, która mnie osobiście bardzo zachęca. Historia związana z Johnem G. Lake'iem. John G. Lake to był człowiek, który był potężnie używany przez Boga w służbie uzdrowienia. Znany jest z pokoju uzdrowienia w mieście Spokane, gdzie w ciągu 5 lat 100 tysięcy ludzi zostało uzdrowionych. Ale zanim on tam rozpoczął swoją służbę, przez 5 lat był misjonarzem w Afryce w RPA. I w tym czasie wybuchły w Afryce różne epidemie. Na przykład w roku 1908 miała miejsce tam epidemia malarii afrykańskiej albo gorączki afrykańskiej i 1/4 populacji umarła. W tym czasie John G. Lake służył tym ludziom, modlił się o nich, troszczył się o nich i nie zachorował. Kolejna epidemia, która miała miejsce w 1912, miała ona miejsce wśród ludności Matabel i w tym czasie wielu ludzi umierało z powodu czarnej ospy. Ospa ta powodowała też wykwity ropne na skórze ludzi, którzy chorowali i kiedy przenosił ciała tych zmarłych ludzi John G. Lake i ludzie, którzy byli razem z nim zaangażowani w pomoc dla tych osób, ich ciała całe, ich ubrania całe były mokre z powodu tych wycieków ropnych. A więc oni nie mogli zabezpieczyć siebie, dlatego że mieli cały czas kontakt z czarną ospą i z ludźmi, którzy umierali. A więc każdego dnia wynosili te ciała, grzebali, nawet palili zmarłych i lekarze zastanawiali się, jak to jest możliwe, że pomimo żadnej szczepionki John G. Lake i jego ludzie nie chorują. Nie tylko, że oni nie zachorowali, ale również nie zarażali, nie przekazywali dalej innym osobom ani bliskim tych wirusów czarnej ospy czy bakterii czarnej ospy.
I John G. Lake powiedział, zróbmy eksperyment, chcę wam coś pokazać. A więc wzięto płyn czy jakąś pianę, która wychodziła z ust tych osób zmarłych i umieszczono na skórze Johna G. Lake'a i umieszczono to pod mikroskopem. Kiedy lekarze zobaczyli, co się dzieje, kiedy te wirusy czy bakterie, nie wiem, co jest przyczyną czarnej ospy, a kiedy dotykają ciała Johna G. Lake'a, w tym momencie one umierały. I on wtedy powiedział im tak, to wszystko jest wynikiem prawa ducha życia, które jest w Chrystusie Jezusie. John G. Lake powiedział, że ze względu na to prawo choroby i wirusy, kiedy dotykają jego ciała, umierają z powodu namaszczenia, które jest na nim. To prawo uwolniło go od prawa grzechu i śmierci. I wierzę, że tak jak w przypadku Johna G. Lake to działało i miało moc ochronić go, tak samo dzisiaj Bóg ma moc nas ochronić, kiedy mamy tarczę wiary. To prawo ducha życia w Chrystusie Jezusie tak samo jest skuteczne dla nas dzisiaj w XXI wieku. Widzisz, ciągle ludzie inwestują w ochronę i w swoje bezpieczeństwo, dlatego też kupujemy różne środki dezynfekujące i maski, i cokolwiek. Dzisiaj byłem w sklepie budowlanym i byłem zdziwiony, że mała buteleczka półlitrowa środku dezynfekującego kosztowała 55 zł. A więc ludzie są gotowi inwestować w swoją ochronę. Na przykład kiedy kupujemy samochód, to dbamy o to, aby miał ESP, ABS, aby miał odpowiednią ilość poduszek powietrznych i czym więcej jest zabezpieczeń, tym lepszy samochód. Ale dlaczego mielibyśmy nie inwestować w tarczę wiary? Dlaczego nie mielibyśmy zainwestować w ochronę, którą oferuje nam Pan Bóg? Chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się temu fragmentowi z Bożego Słowa, które przekazał nam Paweł, abyśmy zobaczyli, jak stosować środki ochrony i jak się zabezpieczyć przed tym, co się dzieje. Apostoł Paweł, mówiąc tutaj do Efezjan o tarczy wiary, mówi: na przedzie wszystkiego lub ubezpieczając wszystko, umieśćcie tarczę wiary. Skąd wziąłem to słowo? Ten fragment, który jest przetłumaczony w Biblii, którą mam obecnie, zawsze wznoście tarczy, w Biblii Brytyjskiej jest napisane przede wszystkim weźcie tarczę wiary. Ale słowo, które tu występuje w Grece, to jest epipasin, co znaczy na przedzie wszystkiego lub ubezpieczając wszystko. Więc na przedzie wszystkiego w twoim życiu powinna być wiara. Powinieneś mieć ją z przodu. Wiara jest przeznaczona do tego, aby być przed tobą, aby iść przed tobą. Gdziekolwiek ty idziesz, jest przed tobą tarcza. Dlatego możesz czuć się bezpiecznie, gdziekolwiek jesteś. Nigdy nie powinniśmy lekceważyć naszego duchowego przeciwnika. Powiedziałem duchowego przeciwnika, czyli nie mówimy o ciele krwi, ale mówimy o tym, co stoi za tymi różnymi rzeczami, które nas spotykają. W Biblii jest pewna historia Dawida i Goliata.
która pokazuje nam, że Goliat totalnie zlekceważył swojego przeciwnika, Dawida. I Dawid był duchowym przeciwnikiem. I kiedy Goliat wyszedł, aby walczyć z Dawidem, Biblia mówi, że giermek z tarczą szedł przed nim, a on nawet nie wyciągnął miecza ze swojej pochwy. To znaczy, że on totalnie zlekceważył Dawida, dlatego że nie miał w swoim ręku tarczy. I kiedy Dawid zaczął z nim walczyć, oczywiście on przegrał, dlatego że tarczę miał giermek, a nie miał jej Goliat. Dlatego nie mógł się ochronić przed kamieniem, który został wypuszczony z procy Dawida. Więc to daje mi pewną bardzo ważną informację, że my wszyscy potrzebujemy tarczy wiary. Moje pytanie, które chcę Ci dzisiaj zadać, kto trzyma Twoją tarczę? Kto trzyma Twoją tarczę? Widzisz, przez jakiś czas możesz chronić się pod cudzą tarczą, ale w końcu potrzebujesz swojej własnej. Możesz chronić się pod tarczą pastora, możesz chronić się pod tarczą lidera, możesz czuć się bezpiecznie, kiedy oni są blisko ciebie i modlą się o ciebie, ale potrzebujesz zadbać o swoją tarczę, potrzebujesz zainwestować, aby mieć własną tarczę. Przez chwilę popatrzmy na tarczę rzymskich legionistów i zrozumiemy, jak ona była bardzo ważna i dlaczego potrzebujemy również stosować ją w naszym życiu jako ludzi wierzących. Spośród tych wszystkich elementów zbroi rzymskiego żołnierza, tarcza, która nazywała się scutum, była najmniej ofensywnym elementem uzbrojenia. Stanowiła ona tak naprawdę uzbrojenie ochronne. Nie służyła do walki, do ataku, dlatego że była duża i ciężka. Tarcza miała 120 cm wysokości, 75 szerokości, była gruba na 19 mm i ważyła 9 kg. A więc trudno było taką tarczę używać, żeby walczyć, ale ona skutecznie chroniła. Jako że była półokrągła, to pociski i uderzenia wroga mogły po prostu ześliznąć się z tej tarczy. Kiedy Rzymianie byli otoczeni, mogli też zastosować taką formację, która nazywała się żółw albo testudo, chyba, o ile pamiętam, to tak ona się nazywała. I formacja 27 żołnierzy mogła stworzyć takie testudo. Ci żołnierze, którzy byli z przodu i po bokach, stawiali to w pionowo, a ci, którzy byli w środku, oni stawiali poziomo swoje tarcze i w ten sposób tworzyli formację żółwia. Jeden z historyków, Kajusz Dion, w historii rzymskiej opisuje formację testudo, że była ona tak silna i tak zwarta i wytrzymała, że nawet mógł koń po niej przejechać, albo nawet wóz, który był ciągnięty przez konia, mógł przejechać po takiej formacji. I czasami jest tak, że jesteśmy dość długo w bitwie, tak jak teraz to już jest drugi miesiąc, i potrzebujemy wejść pod osłonę wiary, tarczy wiary innych wierzących. Potrzebujemy takiego duchowego żółwia, potrzebujemy wejść pod duchowego żółwia, dlatego że nasza siła wtedy wzrasta. Pamiętam, jak jeden z naszych liderów, jeden ze starszych kościoła, Mariusz, zachorował, miał naczyniaki w mózgu i miał czkawkę non-stop i nie mógł nawet zachować równowagi i wtedy nie był w stanie się modlić. Wtedy my, jako wierzący ludzie, przykryliśmy go naszą tarczą wiary. My stworzyliśmy takiego żółwia i wtedy mogliśmy modlić się o niego i chroniliśmy naszą wiarą. I to pokazuje też mi, że każdy wierzący potrzebuje swojego oddziału małej grupy. Potrzebujesz małej grupy, która wytworzy takiego żółwia nad twoim życiem, więc nie izoluj się, po prostu potrzebujesz być blisko innych wierzących. Możesz mieć kontakt z nimi przez telefon, telefonicznie, albo przez Zooma, albo przez Skype'a, ale miej cały czas kontakt. Niech ludzie wiedzą, co się dzieje z tobą. Niech się modlą o ciebie, kiedy widzisz, że masz trudny czas. I potrzebujemy otoczyć siebie właśnie tą tarczą ochronną poprzez naszą wiarę. A więc jak działa tarcza wiary? Tarcza wierzącego, tak jak sama nazwa mówi, jest tarczą wiary. To znaczy, że jej wielkość i jej siła jest związana z twoją wiarą. A więc skąd się bierze wiara? Apostoł Paweł mówi w liście do Rzymian 10:17, że wiara jest przez słuchanie, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. To znaczy, że wiara nie jest przez czytanie, ale przez słuchanie tego, co Bóg mówi, gdy czytasz. Kiedy czytasz Biblię, Bóg mówi do ciebie. I kiedy ty usłyszysz Chrystusa, usłyszysz, co Bóg mówi, to wzmacnia twoją wiarę, to buduje twoją wiarę. I widzisz, musimy chronić tą wiarę. Ta wiara, która pochodzi ze Słowa, ona, <laughs> można powiedzieć, że trochę wycieka, ale trochę może słabnąć z powodu różnych rzeczy, szczególnie kiedy z różnych stron napływają do nas różne informacje. I tak jak rzymski żołnierz, on potrzebował chronić swoją tarczę, na przykład żołnierze rzymscy mieli pokrowce ze skóry koziej albo borsuczej i nakładali te pokrowce, aby deszcz nie padał na tarczę, kiedy się przemieszczali. Oni też smarowali oliwą te tarcze. Tak samo my potrzebujemy chronić naszą tarczę wiary. Potrzebujemy chronić naszą wiarę poprzez właśnie kontakt z ludźmi wiary. Potrzebujemy unikać też ludzi, którzy mogą zniszczyć naszą wiarę, zgasić naszą wiarę przez różne rzeczy. Bardzo ciekawa jest historia Smitha Wiggleswortha. Ten człowiek był nazywany apostołem wiary. Słynął z tego, że jego wiara była silna, jego tarcza była potężna. I on nazywany był apostołem wiary. Któregoś dnia Lester Sumrall, kiedy już Smith Wigglesworth był starszy, staruszkiem, odwiedził Smitha i kiedy stał w drzwiach, Smith Wigglesworth otworzył drzwi, popatrzył na niego. O, tak się cieszę, powiedział młodzieńczy, że mnie odwiedziłeś. On mówi, a co to masz pod pachą? I Lester Sumrall miał tam jakiś magazyn, jakąś gazetę. I on mówi, wejdź do środka, ale zostaw ten magazyn tutaj, nie wnoś tego do środka. Mówi, ja nie potrzebuję słuchać tych wszystkich wiadomości. Mówi, za każdym razem, kiedy czytam te wszystkie gazety i wiadomości, to moja wiara idzie w dół. Ja myślę, że gdyby Smith Wigglesworth żył dzisiaj, on by nie karmił się nieustannie wiadomościami z TVP1, TVP2, nie czytałby gazet, nie słuchałby wiadomości, które ciągle bombardują nas przerażającymi informacjami o wzroście ilości zarażonych ludzi i tak dalej. Ja myślę, że gdyby nawet był Facebook, to nie siedziałby na Facebooku, a jeżeli by tam był, to on tworzyłby wiadomości na Facebooku, przekazywałby dobrą nowinę, przekazywałby rzeczy, które budują wiarę i które zachęcają. Dlatego też te programy nagrywamy, po to, żeby zachęcić twoją wiarę, żeby budować twoją wiarę. A więc teraz chcę powiedzieć już na koniec, jak działa tarcza wiary. W jaki sposób ona działa. Jak to jest? Jak muszę mieć wielką tarczę, aby ochronić siebie i swoich bliskich. Popatrzmy fragment z Psalmu 91. Czytamy tutaj czwarty werset. Psalm 91, czwarty werset. Czytamy o Bogu, że On okryje cię swoimi piórami, pod swymi skrzydłami zapewni schronienie, a Jego wierność będzie ci tarczą i puklerzem. Nie przelękniesz się nocnych straszydeł, ani strzał lecących za dnia. Nie dotknie cię zaraza czyhająca w ciemności, ani klęska, co pustoszy w południe. Nawet jeśli u twojego boku padłby 1000 walecznych, albo 10 000 po twojej prawej stronie, ty będziesz bezpieczny. Dlaczego będziesz bezpieczny? Dlatego, że Bóg mówi, że Jego wierność będzie ci tarczą i puklerzem. Skąd się bierze nasza tarcza wiary? Z Bożej wierności. To Boża wierność, to wiara w Bożą wierność, to właściwe zrozumienie Bożej dobroci powoduje, że ja jestem ochroniony pod tarczą wiary. A więc Bóg chciał, abyśmy wiedzieli, że nie wielkość naszej wiary, ale wielkość Jego wierności jest naszą ochroną, naszym bezpieczeństwem i naszą mocą. Kiedyś Jezus powiedział, jeżeli wiara twoja będzie jak ziarko gorczycy, to możesz góry przenosić. Czyli wiara nie musi być wielka, ale musisz mieć jakościowo właściwą wiarę. I ta jakościowo właściwa wiara polega na tym, że wierzysz w Bożą dobroć, wierzysz, że Bóg jest wierny, że jeśli Bóg dał nam obietnicę, to On dotrzyma słowa. Jeżeli Bóg obiecał, że będzie cię chronił, to znaczy, że będzie cię chronił. W Księdze Jozuego jest bardzo fajne, zachęcające miejsce, które już na koniec chciałbym wam przeczytać. Jozue mówi tak: oto ja idę dzisiaj drogą wszystkich żyjących na ziemi. Weźcie więc sobie głęboko do serca. Jozue zachęca, abyśmy to wzięli sobie do serca. I ja chciałbym cię zachęcić, abyś to, co teraz powiem, abyś wziął sobie głęboko do serca. I mówi tak: miejcie to wciąż w pamięci, że nie zawiodła ani jedno słowo ze wszystkich tych dobrych obietnic, które złożył wam Pan, wasz Bóg. Spełniły wam się wszystkie, nie zawiodło żadne, żadne ich słowo. To znaczy, że Bóg dotrzymał obietnic, które dał Izraelowi, kiedy wchodzili do ziemi obiecanej. Żadna z obietnic, którą Bóg dał Jozuemu, nie zawiodła. Bóg był wierny i dotrzymał słowo. I kiedy Jezus umierał na krzyżu, ostatnie jego słowo było: wykonało się. To znaczy, że Chrystus, kiedy powiedział wykonało się, to ogłosił tym, którzy będą wierzyć w Niego, Że każda Boża obietnica w Nim znalazła swoje tak i amen. Kiedy Bóg powiedział wykonało się, kiedy Jezus powiedział wykonało się, to znaczy, że w Chrystusie dał nam obietnicę i On powiedział, będę wierny tym obietnicom, jeśli tylko będziesz miał relację z Jezusem, będziesz trzymał się Jego słowa, będziesz wierzył w Jego słowo i będziesz trwał w Nim, to ja będę wierny. I chcę Ci powiedzieć, Bóg będzie wierny również w Twoim życiu. Pamiętaj, potrzebujesz tarczy wiary, nie wielkość Twojej wiary, ale wielkość Bożej wierności ma moc ochronić Ciebie, dać Ci bezpieczeństwo w tych czasach. Niech Bóg Cię błogosławi. Do zobaczenia w ostatnim odcinku, albo chyba jeszcze dwa. Natomiast w niedzielę zapraszam na nasze nabożeństwo online o godzinie 11, również w sobotę 10:00, Pokoje Uzdrowienia online. Teraz wszystko jest online, a więc do zobaczenia online. Niech Bóg Cię błogosławi. Miej dobry wieczór.